Lil'Bug to nowe dziecko w rodzinie Salmo. Mimo że wygląda jak typowy wobler, zaliczamy go raczej do przynęt powierzchniowych. W ofercie Salmo znajdują się dwa rozmiary tej przynęty o długościach 2 i 3 cm oraz masie odpowiednio 2,8 i 4,3 g. Każda z nich ma kilka wersji kolorystycznych imitujących owady. Ster Lil'Buga ustawiony pionowo w stosunku do osi korpusu przynęty nie pozwala jej nurkować głębiej niż na 1 do 2 cm. Nie powinna ona jednak nurkować w ogóle, a jedynie pracować na powierzchni wody, wytwarzając charakterystyczną falę w kształcie litery V. To właśnie ten znak pozwala wędkarzowi obserwować przynętę, a rybom zarejestrować ją jako łatwy kąsek z dużej odległości. Dodatkowym atrybutem Lil'Buga są jego doskonałe walory aerodynamiczne. Kulisty kształt korpusu i stosunkowo duża masa przynęty pozwalają oddawać długie rzuty. Większy Lil'Bug wyposażony jest dodatkowo w tzw. Salmo Infinity Cast System, system dalekich rzutów zwiększający ich długość o około 25%. Wyjątkowe walory aerodynamiczne tej przynęty przydają się w połowie ostrożnych ryb z powierzchni, gdzie często procentują jak najdłuższe rzuty. Film ten ma na celu zademonstrowanie podstawowych technik połowu powierzchniowym crankbaitem Salmo Lil'Bug w typowych dla tej przynęty łowiskach, rzekach i strumieniach o niewielkiej głębokości. Do łowienia tą przynętą sugerujemy zastosowanie wędziska o długości co najmniej 275 cm, kołowrotka o jak najszerszej szpuli i niezawodnym hamulcu oraz żyłki o grubości 0,18 do 0,2 mm. Do mocowania przynęty możemy posłużyć się agrafką. Nadają się tu jednak wyłącznie ich najmniejsze rozmiary. Dobrym przykładem mogą tu być agrafki typu Spin Lock firmy Dragon w rozmiarze 14. Jeszcze lepszym rozwiązaniem jest jednak zastosowanie jednego z węzłów typu loop, czyli pętla, pozwalających na swobodną pracę przynęty bez agrafki.
Chodzi o to, aby odciążyć jak najbardziej przednią część przynęty i zapobiec jej nurkowaniu. Na tym podwodnym ujęciu widać wyraźnie, że wobler na węźle loop lepiej trzyma się powierzchni. Rzuty Lil'Bugiem wykonujemy w poprzek lub lekko w dół rzeki. Następnie unosimy wędzisko ku górze, zamykamy kabłąk kołowrotka i pozwalamy nurtowi znosić pracującą przynętę w kierunku naszego brzegu. Jeśli nurt rzeki jest wystarczająco silny, nie ma potrzeby zwijania żyłki. Kołowrotka używamy dopiero wtedy, gdy praca Lil'Buga gaśnie. W miejscach o słabym uciągu należy oczywiście rozpocząć zwijanie żyłki od razu. Tor pracy przynęty modyfikujemy poprzez wychylenia wędziska w bok. Niezależnie od typu łowiska, cały czas należy starać się, aby przynęta nie nurkowała, tylko pracowała na powierzchni. Do osiągnięcia tego celu niezbędne jest wysokie uniesienie szczytówki, tak aby jak najkrótszy odcinek żyłki stykał się z powierzchnią. Sprawdzonym zabiegiem poprawiającym skuteczność jest delikatne szarpnięcie szczytówką w trakcie zwijania w celu strząśnięcia kropel wody z żyłki. One również mogą powodować nurkowanie przynęty. Jeśli wędkarz umiejętnie maskuje się na brzegu, atak ryby na Lil'Buga może mieć miejsce zarówno w momencie zetknięcia się przynęty z wodą, w trakcie, jak i pod koniec zwijania żyłki. Zwykle ataki na przynętę są bardzo gwałtowne, widowiskowe i na długo pozostają w pamięci. Nie należy obawiać się, że kotwiczka przynęty jest zbyt duża. Nawet niewielki kleń z powodzeniem łyka całą przynętę i pewnie się zacina.
Zdarza się, że ryby tylko podążają za przynętą, nie atakując jej. Warto w takiej sytuacji zastosować mniejszy model, inny kolor lub inną technikę prowadzenia. Niestety, mimo wszystko wielu biorących ryb nie uda nam się skutecznie zaciąć. Nie należy się jednak tym przejmować, to część zabawy. Już następny rzut może przynieść kolejne branie. Niekoniecznie skutecznie zacięte. Bywa i tak, że po pierwszym delikatnym braniu w kolejnym rzucie ryba bierze pewnie i daje się zaciąć. Zapewniamy, że emocje związane z łowieniem z powierzchni wynagrodzą pierwsze niepowodzenie. Na Lil'Buga łowimy wszystkie ryby żerujące na powierzchni, przede wszystkim klenie, jazie i bolenie, ale również okonie, pstrągi i szczupaki. Odkryj swoje łowisko na nowo z powierzchniowym woblerem Salmo Lil'Bug.